Dzisiejszą rozmowę chciałabym rozpocząć od polityki senioralnej. Wiem, że seniorzy z terenu gminy mogli korzystać z programu Małopolski e-Senior. Co było realizowane do tej pory?
W ogóle ogromne zdziwienie, bo kiedy przystąpiliśmy do realizacji tego programu, okazało się, że jest ogromne zainteresowanie. Po prostu jest głód tego cyfrowego obszaru internetu i w ogóle znajomości technik informacyjnych związanych z komputerami. Udało się właśnie w ramach programu operacyjnego Polska Cyfrowa, gdzie realizatorem jest Fundacja Instytutu Myśli Innowacyjnej, zorganizować właśnie szkolenia dla naszych seniorów. W ogóle w całej Małopolsce tych grup jest około 300 w 20 powiatach. W gminie Ropa 4 grupy po 10 osób, czyli 40 osób seniorów w wieku 65+ uczestniczy w zasadzie jeszcze do dnia dzisiejszego w tych szkoleniach. Zorganizowano 15 spotkań szkoleniowych, 3 spotkania animacyjne. I czym seniorzy się zajmowali? Przede wszystkim uczyli się korzystania z internetu, korzystania z tabletów, zakładania poczty elektronicznej, korzystania z usług bankowości elektronicznej, zamieszczanie krótkich filmów, fotografii, które wykonują na portalach internetowych, pisania pism i przesyłania ich do urzędów za pośrednictwem poczty elektronicznej. Również tych seniorów zabraliśmy do Banku Gorlickiego, do Banku Spółdzielczego, gdzie już na żywo pokazaliśmy, jak ta bankowość elektroniczna funkcjonuje, jak należy z niej korzystać, ale przede wszystkim jak korzystać bezpiecznie, bo wiadomo, operacje na wszystkich tych obszarach, gdzie są dokonywane przelewy bankowe, są bardzo wygodne, ale również czasami są bardzo niebezpieczne. Na koniec tego szkolenia wszyscy seniorzy otrzymali już na własność te tablety, które zostały w ramach programu zakupione i dzisiaj mogą z nich korzystać już w domu indywidualnie. To jest taka wartość dodana. I oczywiście oczekiwanie na przyszłość. Seniorzy chcą, aby już w innych obszarach były podobne działania prowadzone. Robimy wszystko, aby w najbliższych naborach właśnie wyszukać takie możliwe programy, które sprawią, że seniorzy będą mogli się w nich uczyć i dokształcać.
Z tego co rozumiem, potrzeby, jeżeli chodzi o takie projekty, są duże.
Oczywiście są duże i tak jak na wstępie powiedziałem, ogromne zaskoczenie, bo myśleliśmy, że seniorzy boją się informatyki, sprzętu <laughs> komputerowego, nic podobnego. Oni z chęcią korzystają z geoportali, W celach geodezyjnych, korzystają z innych obszarów internetu, które przynoszą wiadomości, chętnie zapoznają się z nowościami i chcą też załatwiać za pośrednictwem sprzętu informatycznego swoje sprawy codzienne.
Przejdźmy teraz do sfery kultury. Wiem, że Gminne Ośrodki Kultury z Ropy i Sękowej nawiązały współpracę. Na czym będzie polegała? Jaki jest jej cel?
Gminne Ośrodki Kultury mają podobne zakresy działań, natomiast zawsze w grupie jest raźniej. Tam, gdzie współdziałamy i tam, gdzie udaje nam się zawrzeć pewne porozumienia, również pojawia się nowa wartość dodana w postaci właśnie wspólnych koncertów, wspólnych jakichś uzgodnień co do terminów imprez kulturalnych, bo często bywa tak, że mieszkańcy mają trudny wybór w jednej i w drugiej gminie w tym samym dniu i o tej samej godzinie dzieje się coś ciekawego. W związku z tym postanowiliśmy wzajemnie się informować, kiedy i co jest ciekawego w danej gminie i tak ustawiać ten harmonogram naszych działań, aby mieszkańcy czy Sękowej, czy Ropy mogli uczestniczyć w wydarzeniach już w sposób niezależny od tego, co dzieje się w ich gminie. Chcemy również organizować wspólnie wystawy artystyczne, wydawać wspólne materiały promocyjne, a takich zawsze jest mało, bo zarówno gmina Ropa, jak i gmina Sękowa są gminami turystycznymi. Sękowa jest blisko związana z wydarzeniami z I wojny światowej, a więc Wielka Bitwa pod Gorlicami. W najbliższym czasie, w miesiącu maju, będzie właśnie taka kolejna rekonstrukcja bitwy. Natomiast gmina Ropa związana jest z przemysłem naftowym, ale również z turystyką, bo przecież zalew w Klimkówce sprawia, że bardzo dużo turystów chce przyjeżdżać, brać również udział w wydarzeniach promocyjnych, które na terenie gminy Ropa się dzieją. Również chcemy współpracować przy organizacji wspólnych jakichś większych przedsięwzięć i projektów. Ostatnio udało nam się zaprosić na przykład zespół, który już nie specjalnie do jednej gminy, ale do dwóch gmin przyjechał i dał koncerty. Oczywiście koszty wtedy są dużo mniejsze i to jest ta wartość dodana, która sprawia, że kultura staje się bardziej dostępna, że mieszkańcy mają możliwość właśnie uczestniczyć w tych dużych wydarzeniach. I tutaj również jest współpraca pomiędzy kierownikami gminnych ośrodków pomocy społecznej. Oni nawzajem użyczają sobie sprzętu, użyczają pomieszczeń i koordynują to w taki sposób, że pracownicy gminnych ośrodków pomocy, gminnych ośrodków kultury wzajemnie się wspierają i pomagają sobie.
Czy ta współpraca ułatwi na przykład takie sięganie po dofinansowanie, jeżeli chodzi o projekty kulturalne?
Tak, bo jeżeli potrafimy to opisać w sposób bardziej ogólny i dotyczy to nie 5, a na przykład 10 tysięcy mieszkańców, to również w programach, do których startujemy, jest całkiem inna ocena. Jest ta wartość dodana, która się przekłada na dostęp do kultury większej ilości mieszkańców naszych gmin. I to sprawia, że te projekty mają większe szanse powodzenia przy ocenie.
Czy się tak stanie, zobaczymy. Przed nami nowe nabory, nowe wyzwania. Mamy nadzieję, że ta współpraca będzie się rozwijać i będzie ona również kontynuowana na płaszczyźnie współpracy z powiatem gorlickim, bo przecież powiat gorlicki to już 10 gmin, a w każdej gminie się coś dzieje. I teraz jak to zrobić, żeby te wydarzenia nie nachodziły nawzajem na siebie, aby potencjalny zainteresowany widz mógł uczestniczyć zarówno w wydarzeniu kulturalnym w gminie Sękowa, w gminie Ropa, czy też w gminie Gorlice.
Jakie działania są zawarte w gminnym programie rewitalizacji?
Hasło rewitalizacja jest bardzo pojemnym i szerokim pojęciem. To jest coś takiego jak strategia rozwoju. W strategii opisujemy nasze niejako marzenia i zamiary na przyszłość. I podobnie jest z rewitalizacją. Chcemy poddać rewitalizacji pewne obszary zdegradowane. Dotyczą one nie tylko infrastruktury technicznej, ale i na przykład obszaru kultury. W związku z tym ta rewitalizacja została przyjęta przez Radę Gminy w Ropie i w tej chwili jest realizowana. Na ile skutecznie? W zasadzie na dzisiejszy dzień można powiedzieć, że w dwóch obszarach, bo przede wszystkim dotyczy ona rewitalizacji terenów przy szkole w Łosiu. Próbujemy tam poddać rewitalizacji stare boisko sportowe o powierzchni około pół hektara i zastępujemy te już zużyte i nierówne powierzchnie nowymi. Boisko trawiaste o powierzchni 30 metrów na 60 metrów. Drugie boisko o nawierzchni poliuretanowej o rozmiarach 30 na 20 metrów i tam będą urządzone już przestrzenie do gry w siatkówkę, w koszykówkę. Całość tego boiska będzie ogrodzona, oświetlona. Pojawi się również zaplecze sanitarne, z którego uczestnicy zajęć sportowych będą mogli korzystać, ale i również powierzchnia boiska będzie odwodniona, co jest niezwykle ważne przy opadach deszczu. Będzie odprowadzenie wód powierzchniowych do najbliższego cieku wodnego i wspólnie z tym, że będzie wykonana również niwelacja terenu i te dwie nowe nawierzchnie, będzie to taka wartość dodana. Mamy nadzieję, że młodzież będzie również korzystać z siłowni na świeżym powietrzu, która będzie również w tym kompleksie i planujemy właśnie wykonać też drogi dojazdowe, a w dalszej przyszłości parkingi, no bo tam gdzie sport, tam pojawiają się środki transportu, komunikacji, tak żeby młodzież miała gdzie te środki komunikacji zostawić i potem bezpiecznie z tego miejsca wyruszyć powrotem w drogę powrotną. Cały koszt przedsięwzięcia około 700 tysięcy złotych. Jesteśmy w zasadzie na finiszu, bo do końca czerwca 2019 roku boisko będzie oddane do użytkowania. Jest ono finansowane z Małopolskiego Programu Operacyjnego i również tutaj spotykamy się z dużą przychylnością instytucji zarządzającej bo wszelkie zmiany, wszelkie uzgodnienia są wykonywane w krótkim czasie, co pozwala również na rytmiczne zakończenie tej dużej inwestycji.
Wiem, że jeżeli chodzi o program rewitalizacji, zawarte są też plany związane z Hyblówką. Jakie to będą plany?
Tak, te plany dotyczą również tak zwanej Hyblówki. Był to stary budynek związany z działalnością artystyczną naszego rzeźbiarza Antoniego Hybla, stąd nazwa Hyblówka. Jest wykonany projekt, dokumentacja techniczna i wspólnie z partnerami Fundacją Szlachetne Zdrowie, Ośrodkiem Kultury Diecezjalnej Prawosławnej Eleos z Gładyszowa oraz Uniwersytetem Ekonomicznym z Krakowa próbujemy w ramach Interregu uruchomić takie międzynarodowe działanie, bo po drugiej stronie mamy Słowaków i oni są właśnie tym odbiciem lustrzanym działań, które będą prowadzone w gminie Ropa. Zaaplikowaliśmy się, okazuje, skutecznie. Na dzień dzisiejszy chcemy sporządzić taką umowę partnerską, w oparciu o którą przypisalibyśmy sobie już działania dla poszczególnych partnerów. Podpisanie tej umowy ma nastąpić w miesiącu prawdopodobnie lipcu. Są w tej chwili czynione ustalenia. Niemniej działania te wymagają zabezpieczenia finansowego u wszystkich partnerów i właśnie to będzie opisane w tej umowie partnerskiej. Duży zakres działań wzięła na siebie Fundacja Szlachetne Zdrowie z Ropy, która jest kojarzona z dworem. W ramach tego działania będą wykonane remonty piwnic dworskich, ale i również dużego kompleksu parkowego. Pojawią się tam ogrody ptasie na przykład, które już po części są wykonane, a będą dokonane restauracje historyczne, czyli będą to takie ogrody historyczne i edukacyjne. Ogród dworski, ogród historyczno-archeologiczny, bo przecież gmina Ropa liczy sobie już wiele wieków i również są ciekawe znaleziska archeologiczne, które chcielibyśmy wyeksponować. Dodatkowo partnerzy, Ośrodek Kultury Prawosławnej Eleos będzie prowadził działania na rzecz osób niepełnosprawnych właśnie również w oparciu o to działanie finansowane z Interregu. Uniwersytet Ekonomiczny będzie kształcił studentów w tych obszarach, które są potrzebne do zarządzania turystyką i krajobrazem. Gmina Ropa chciałaby właśnie wykonać remont tej hyblówki, a zwieńczeniem wszystkich działań będą już tak zwane działania miękkie, związane z wymianą mieszkańców pomiędzy obszarem położonym na terenie Słowacji a mieszkańcami z terenu powiatu gorlickiego. Będą to liczne konkursy, spotkania, wernisaże, wymiana również kulturalna i zamiana na płaszczyźnie dorobku chociażby związanego z literaturą czy z piśmiennictwem.